Cztery dni później. Najpierw widzę go jako oddaloną postać, zmęczoną wędrówką i słabą, wdrapującą się na skały i wąwozy tej pustyni. Wygląda bardzo mały, jak na stworzyciela, który potrafi powoływać do istnienia całe światy. Jest pod każdym względem zwykłym człowiekiem, dosyć wysokim, wyglądającym dość przyjemnie, ale na pewno nie kimś, kogo można by nazwać uderzająco przystojnym. Można by się z nim minąć na ulicy i nigdy nie poświęcić mu nawet sekundy. Ale z tego, co słyszę, wielu ludzi jednak go słucha. Nie objawiam mu się od razu. Zamiast tego decyduję się pozostać na moim miejscu, po drugiej stronie bariery czasoprzestrzeni, gdzie, jak mam nadzieję, w swojej ludzkiej postaci nie będzie mógł mnie zauważyć. Potrzeba mi czasu, aby mu się przyjrzeć, aby ułożyć całą strategię, by odpowiadała jego obecnym warunkom. Będzie to walka inna od wszystkich. Będę musiał zaatakować jego umysł, a jestem boleśnie świadomy tego, że w poprzednim swym bycie on zaplanował wszystko. Od złożoności ludzkiego ciała do zbalansowanych równań orbit galaktycznych. Jak mogę mieć nadzieję na pokonanie takiego umysłu, nawet jeśli jest on teraz w postaci człowieka? A przecież muszę. Gdy go obserwuję, pojawia się nagły przypływ światła i zauważam, że stoję na wprost potężnej postaci Ramitana. Szatanie! Grzmi do mnie, używając paskudnego imienia, którego nienawidzę. Imienia, jakim teraz zwraca się do mnie królestwo. Mamy polecenia, aby się wycofać, by dać ci pełny dostęp do narodzonego. Pozwalamy ci rozpocząć z nim wojnę, ale jedynie na poziomie myśli. Możesz do niego mówić wszystko, co sobie życzysz, ale słuchaj mnie dobrze. Jeden ruch z twojej strony, by zranić go fizycznie, a ja osobiście zamienię cię w parę. Czy rozumiesz rolę, w jaką możesz się zaangażować? Ramitanie! Ty kulo wiatru! Odwrzasnąłem. Przecież wystarczy tylko, by on podniósł swoją prawą rękę w moim kierunku, a fizycznie zostanę odrzucony na czterdzieści czy pięćdziesiąt mil w kierunku pustyni, której wcześniej jeszcze nie poznałem. Oniemiały, na wpół utykający z wrażenia, wracam z powrotem do miejsca, gdzie się zatrzymuję. Około stu kroków od człowieka o imieniu Jezus.
Ramitan, na którego on czekał, pozostaje tam jeszcze przez kilka ziemskich minut, a jego wnikliwy wzrok przeszywa mnie, jakby szukając pierwszego znaku agresji fizycznej. W końcu odchodzi i przyłącza się do lśniącej linii strażników na około milę w kierunku zachodnim.